Kochani, Kościół powinien być miejscem, gdzie mówi się nam, kim jesteśmy, a nie kim byliśmy. Kim jesteśmy w Chrystusie, a więc, że jesteśmy pojednani z Bogiem, jeśli wierzymy w Jego dzieło, dzieło Jezusa na krzyżu, że świętość Jezusa jest nam przypisana, że sprawiedliwość Jezusa nam jest przypisana, że jesteśmy nowym stworzeniem, mamy nową naturę i mamy serce na wzór serca Jezusa. O tym się powinno nam nieustannie przypominać, a nie o tym, kim byliśmy kiedyś, że byliśmy martwi duchowo, że nie byliśmy pojednani z Bogiem, że byliśmy bogami sami dla siebie. I Kościół to oczywiście nie budynek, to nie instytucja i organizacja religijna zarejestrowana w Rzeczpospolitej Polskiej, ale Kościół to spotkanie dwóch przynajmniej serc, które wierzą w dzieło Jezusa, które wyrzekły się samosprawiedliwości, a przyjęły darmo z łaski sprawiedliwość Syna Bożego. A więc w tym kierunku jako Kościół powinniśmy iść, odkrywać naszą tożsamość w Nim. Tak jak Jakub, który przyodział się w skórę, żeby Izaak go pobłogosławił, przebrał się za syna, starszego syna Ezawa. Oni byli bliźniakami, ale Ezaw urodził się pierwszy. Jakub trzymał go za piętę. I tak jak każda historia biblijna, tak samo i ta staje się dopiero jasna, zasłona spada z naszych oczu, gdy rozumiemy, że jest tam mowa o Jezusie Chrystusie, Jego dziele odkupieńczym, Jego dziele uświęcającym nas, Jego dziele czyniącym nas sprawiedliwością Bożą za darmo, przez wiarę. Bo wiara w Jezusa nasze serca ustawia w taki sposób, że nie będziemy pyszni, że nie będziemy ani z jednej strony potępiać siebie, ani z drugiej strony wywyższać siebie. Ale tak jak zapowiadali prorocy Starego Testamentu, będziemy mówić: Pan naszą sprawiedliwością. Naszą sprawiedliwością jest Pan. Nie ja sam, nie to wszystko, co dokonałem dla Boga, tylko Jego sprawiedliwość w Jego Synu, w Jezusie Chrystusie. Dlatego z tą myślą chciałbym dzisiaj krótką Was zostawić i zachęcić Was do tego, żebyście tego szukali. Szukajcie tych nauczań, szukajcie takich ludzi, którzy to głoszą i sami również, jeśli macie poznanie swojej tożsamości w Jezusie Chrystusie, idźcie w tym kierunku. Codziennie sprawujcie swoje zbawienie, czyli wyrażajcie swoje zbawienie. I teraz zacytuję idiom hebrajski, z lękiem i drżeniem. To co to znaczy? Z szacunkiem. Takim samym szacunkiem, z jakim chrześcijanie przyjęli Tytusa, Bo Paweł użył dosłownie tego samego wyrażenia, że przyjęliście Tytusa z lękiem i drżeniem. A Tytus był najbardziej kochanym człowiekiem na tej planecie, <laughs> oprócz Jezusa może. Był niesamowicie ciepłą osobą, a oni przyjęli go z lękiem i drżeniem. Co to znaczy? Z wielkim szacunkiem. Z takim szacunkiem, z jakim ty możesz usiąść na kolanach Ojca Niebieskiego, tak jak dziecko siada na kolanach swojego Ojca i mówi: tatusiu, opowiedz mi coś, chodź pobawimy się, połaskocz mnie, pogilgaj, weź mnie zakręć tak w kółko, albo będziesz udawał, że jestem samolotem. Tak samo my mamy taką społeczność, kochani, taką społeczność z Ojcem Niebieskim przez Jego Syna Jezusa Chrystusa. Wejdź dzisiaj w swoje usprawiedliwienie. Wejdź dzisiaj w tożsamość usprawiedliwionego. Nie czekaj z tym do jutra. Nie czekaj z tym po śmierci będę sprawiedliwy. Nie. Dzisiaj jest dzień zbawienia i dzisiaj dokonuje się akt Twojego usprawiedliwienia przez wiarę. Dlatego, że Jezus wykonał już to. Jezus na Golgocie zapłacił cenę i tam uczynił Cię świętością i sprawiedliwością, przez co wypełnił proroctwo z diademu, który był na czole najwyższego kapłana, poświęcony dla Jach. Jezus był tym poświęconym dla Jach. I Ty dzisiaj jesteś poświęcony dla Boga, uświęcony przez krew Jezusa. Dlatego już dzisiaj sprawuj swoje usprawiedliwienie. Chodź w tożsamości sprawiedliwości Bożej, chodź w tożsamości sprawiedliwego Syna, narzeczonej Chrystusa i domownika Boga. Trzymajcie się.